Ziemio błękitno-szara, wodą zielonooka, gdzie jest szczenięca wiara dziecinnych marzeń głos, dziecinnych marzeń głos, zwodzonych marzeń most. Izbo z wysokim progiem, szkołą za rogiem zaraz. Kto to tak się postara, że nie do tańca gra, że nie do tańca gra. Do kina chodzę sama. Miłemu, który na głos czytywał mi Norwida, zawdzięczam serca na głość i wiersz, co się nie przydał. Z tej samej ręki brałam pierwszego kłamstwa rózgi, w tym samym sadzie stałam, z tej samej drzwi próżni. Ziemią błękitno-szara, wodą zielono oka, gdzie jest szczenięca wiara, dziecinnych marzeń głos, dziecinnych marzeń głos, zwodzonych marzeń most, zwodzonych marzeń most.
Szanowni Państwo, drodzy młodsi koledzy, tym muzycznym akcentem w imieniu młodzieży Liceum Ogólnokształcącego imienia Adama Mickiewicza w Strzyżowie witamy wszystkich bardzo serdecznie na kolejnych dniach otwartych.
Spotkanie to ma na celu przybliżenie Wam naszego liceum, które, nie wstydźmy się tego powiedzieć, dla wielu z nas jest drugim domem.
To właśnie tutaj spędzamy większość naszego młodzieńczego czasu, uczestnicząc w lekcjach, zajęciach pozalekcyjnych organizowanych w ramach projektów unijnych oraz kółkach zainteresowań.
Uwierzcie, te długie godziny spędzone w szkole wcale nie muszą być zmarnowanym czasem. Mogą to być chwile piękne i niezapomniane, dzięki którym świat staje się bardziej zrozumiałym, życie nabiera kolorów, a przyszłość przestaje nas przerażać.
Niemożliwe jest, aby w ciągu jednej czy nawet dwóch godzin zaprezentować Wam szkołę. Każdy absolwent, uczeń odbiera ją we właściwy tylko sobie sposób. Jedno jest pewne, my ją lubimy.
Zapytacie za co? Za jej życzliwą atmosferę, wyjątkowy klimat, absurdalność i niezwykłość, szaleństwo i monotonię. Za to, że jest naszą szkołą. Od września może być również waszą. O tym, jak będzie, musi każdy z was indywidualnie zdecydować.
Jedno jest pewne. Ważne jest, gdzie się uczymy. Pamiętajcie o tym przy wyborze, przed którym stoicie.
A póki co życzymy wszystkim pomyślnie zdanych egzaminów, samych trafnych życiowych wyborów i mile spędzonych chwil razem z nami.